As well as we get started with them on the C T side of Mirage. Endpoint go forward onto the pistol with the Glocks set in as we kick off our final day of R E S West, and Kai is going to back away instantly, see where the Endpoint side are coming in from, out towards ramp, the bomb trying to commit out here. Surreal takes contact at the edge of the smoke, now making his way in towards jungle. The bomb will get planted here.
Now try and put some pressure onto this ladder control. Hades realizes that they've getting quite aggressive. You've got two T-side players that have been spotted, and now Minio's got some space to come back into the murder hole.
Those flashes set in as they try and take some more map control here for Endpoint nine. Are a little bit slow to the rotations, but they do get here. There is a kit also on Kai. Round the corner, that's a good flick to draw out first blood, but Max responds with two kills of his own right. The C Ts are now on site and they're falling apart. Minio dead to rights. Kylar on site, desperate for a headshot, surrounded by T-side players. Hades does get one, but Kylar is misread, and Max and Surreal can close down the last two picks, bringing a confident pistol.
Quite there. What wasn't corrected last time that we played them in the head-to-head.
Got Kai leaning into the ramp control, trying to challenge on one, and indeed does get M H L. The A W P of Hades landing on Heavy Gold next. Fessor tagged to twenty. Surreal making his way up short to try and engage the man of Goofy. Indeed, he does get that one dude trade back. It's a four on three for nine.
Now, Kylar repositioning out towards the bench angle. Got to be careful in case he gets caught off by the short individual. The burst coming through. It's actually a lot of damage to Kylar.
Surreal's looking to press the issue. Nades towards the general position. twenty-three H P for the C T. Minio off-site anchor to try support it. Not like Kylar needs it. Gets the kill back. He returns to the two-man advantage of the C T side.
And it all started with those further aggressive leans in towards A main and Palace control for the opening couple of man advantages. Hades repositioning out, Mighty Max being heard, Minio just waiting for the swing to come through.
The dink off against the man and reducing him to eleven points of health. Endpoint. Chances reduced almost to naught here. On his way up towards the apartments, but Max is completely unsupported by Fessor.
Uh, statistically, this is actually the best map in the pool for Hades. Averages a one point two seven rating across nineteen maps played in Mirage. A W P was so clinical to that opening pick. Expect him to be this far pressed up.
And now boost up on Kylar. Get Minio to look over into the mid position. Fessor's just posted a crack angle, expecting this boost to come through. Or is he? He's turned his attention away for a moment, but does catch Minio in the end. So advantage tips back the way of Endpoint. Now they go for the hit. Heavy God quick swing on Kylar. Man down. No more B presence. No more round for nine.
Now, one thing in, in Counter-Strike, Jay, that we all get an idea of what's happening in the round.
We all know is that you...
Fessor might be able to break this setup apart when the smoke clears.
Goofy leaning in, Minio takes a fight. M H L and Fessor deal with both him and Kai. Goofy with one decent trade back. Meanwhile, the T's are acting out to the apartments. Kyler's going to try and stand and fight, but ultimately loses his life to the second trade. Swing back from Goofy, burst through, damage done to Heavy God. forty-six points of health. Max is on site. The Molotov's being sent his direction. He's got his back turn, drops that bomb. twenty seconds. Goofy may have held the line for now. Backup is so far away from Heavy God, and the second C T is now set the crossfire. Hades with the pick. The A K F S brings it into a one-on-one. It's ten seconds left though. Hades trying to hide behind the pillar, seeing flashes sent his direction, and he waits and baits. Here's the bomb plant coming through. He's not going to try and deny it. Going to hope that Fessor called his bluff and wait for the peak to come round the corner. The A W P is so set for this, and he lands it in one. But lucky for him, he's not dead yet.
Just patient.
Advantage still sits with nine right now, and Fessor is desperate to find some sort of responsive frag here in the sniper's nest. And nothing's forthcoming, though. Kyler will look to engage, and he still wins the fight.
Oh, that's so unlucky with the timing for Fessor, because he does so much right there. Molly's off the left-hand side, tries to draw that duel in out from ladder, and as soon as he looks away, that bang, that's when the kill comes through. Heavy God's trying to make a play, off angle to look up to the top of the stairs. If Max loses this fight in ladder, that drops the bomb.
Kyler's got the high ground. There's no backup for Mighty Max. No real trade potential if he starts swinging this general direction here. Flash is sent, starts to walk forward. Seen and spray, but does find the engagement. Yeah, alongside Heavy God finding Minio, but Kai does take the trades back to keep the advantage in for nine. Two players on A, one on B. Where did Endpoint go with this?
Oh, the timing right there. Surreal was hoping for that pick out from triple. Hades does get caught in C T, and the A W P's been seen in connector as well.
Kai looking to try focus on the bomb carrier, though, knows that Max is inbound towards the stairs. He's got his two K. Will he make it three? Shadow baits in the shot, now gives the information up. The A W P is going to start firing, and Mighty Max wins the engagement. Now Goofy with it all to do in the murder hole. Surreal is watching it. Looks away for a moment, but does land the shot in the end. Third man's also on the way in towards the C T spawn. That's Hades A W P, so Triangle of Death about to get set up. Heavy God backing off Fessor, leaning in, knows that that player's out there, blind as a bat. The quick headshot comes forward, but utility in the hands of one Kai can get Surreal. M H L with a responsive, and Hades is so focused on his palace control. Blind of the flashbang, still finds Heavy God on timing, and it's a two on two.
They've got to get this bomb plant down. They're running out of time, and if they plant open for connector, Goofy's going to deny.
He's going to wait and look towards Sniper's Nest. Fessor leaning in. Bomb plant will be secured. Goofy making noise. Fessor will call it out. Hades trying to fight on through the fire and the flames. Gets the killing as M H L. Fessor should come easy, and indeed he is. Nine. We'll find nine on the C T side.
Strategy side.
Will be needing to get these guys bolstered up, but is it going to be too little too late at this point? Pistol round for nine on the T side, making their way quickly up towards the A side, trying to continue to try the pressure. The bomb's not with them, though. It's out the apartments. This is all a fake.
Yeah, this is a very gimmicky round coming through from nine. They're trying to even get top stairs control, and they're getting the idea that A-side's very open right now. At least they're finally rotated off Max.
Last man's left that B site.
Minio continuing to walk forward, look for Heavy God, get the kill, trying to adjust towards Fessor, gets one turn around Kai with a responsive. That bomb's about to go down here. Hades tapping up pistol kills, a four on two. Surreal can trade him back. Kai gonna cut those rotations, and the bomb will go down for Realsies on that B play. They'll start to realize what's going on, and the longer Kai stays alive here, the more time they'll waste.
Now, this is all about stalling. Kai doing decent work out there from Connector, but finally the kill's been presented. They've got to start moving their way back over to the retake. There is a kit and a smoke for Surreal to work with.
Walking on, footsteps heard, Surreal wrapping the corner, trying to look for Goofy. Tap of the Glock gets the first M H L with a responsive one-on-one now. Kyler playing around a pillar. Here's where M H L's coming from, and lands his headshot to bring in the two K. And bring nine. Four rounds to go before they claim control of Mirage. Heavy God taking damage in a dart. Does find an engagement against Kyler, but Goofy is there for the trade. The A W P is known back at C T and backup is on the way, but it's being cut off by Minio here. He could hold himself nerve out towards the short control. Indeed, he gets a one for one, and M H L is flashed off, looking towards the backside. What an adjustment to Kai. The bomb gets planted.
Oh, A W P even gets legged up in the process, but Goofy's getting aggressive. Two players going close, and now it's down to Hades to clutch.
Time to shine, top frag at the board, but missing that first shot, diving back out towards Tetris and only landing a leg shot onto M H L. The U S P is enough to get.
Map control. They've got to try and siphon open that connector presence to allow themselves to get jungle presence, just to get the bomb plant in, because they're still not working with a massive amount of map control.
They had one smoke, which they're gonna use to try and siphon off connector, so it leaves C T and jungle completely opened up. Surreal flashed in, engaging one. The Tech nine being careful about giving up the headshot position. Minio will catch off M H L. Surreal with a decent responsive, but runs out of ammo. Fessor's there to bail him out, dealt with by Minio's Deagle. Uh, A W, A K rather, I should say. The Deagle, Kyler comes back instead, gets Surreal, and the A W P and Max is all that remains. A one on three for him. Seeing that first, information spotted for nine. Bomb will go down. There's no kit for the retake either.
<laughs> This is such a tough round for Max. He's been seen out towards C T. They've got him pressed onto the angle, and if he drops that orb, that's just gonna ruin the economy state even further.
Smoking up. There's a kit to his feet at least, but he's getting dinked down, blinded by Hades. They know where he is. The backstabbing from Minio. Back at C T spawn. He makes his way slowly up to position, and Max crunched in upon, dealt with. Nine in full control. Half invest deco here for Endpoint around the A W P. Hoping for a steal or to play for overtime. It might have to be the overtime basis. Heavy God's already down. M H L does find Kyler though, so trades are good.
Now they're starting to put some pressure down on B. Molly goes out towards that balcony position, and Max just has to fight. Hades getting the pick. Fessor first on rotate. He's got to try and deny the bomb or at least get a pick.
Haven't accounted for him. Don't know how close he really is. Takes a couple of shots towards Goofy, but can't get the kill. Eventually, he does do so. But the AWPer ready, or is he? Fessor, a double up. Now Minio known with a footstep made outside the balcony. Second player on the way, but for now he's all alone. Two C Ts to deal with. The bomb dropped on site.
Now, Minio knows he can't make a massive play just yet because he's still got to wait for his teammate to get into position. At least he deals with the AWPer.
Leg shot on him, though, gives Fessor another great opportunity for a kill. Waiting for his chance to strike. Leans up. Minio still wins it. Surreal. All that remains, a deagle for his own highlight two K. And an A W P now recovered for the man. Trying to peek in, scope heard. Now they've got the information. Nine can commit the bomb.
Now get that bomb plant in. Minio doesn't need a move. He could just stay here at bench.
Still spotted. Shot to connect. Kai. The A K versus the A W P. Surreal creeping around. Where's his man? Somewhere around default. He must be. He got the bomb down. He's wary of a move. He's wary of some sort of counter play that Kai might aggress towards his position, but he's playing so carefully around the pillar. Ring a ring! Ding-a-ling! Ding dong. I think if Fessor hit one more shot against the low H P player, Minio going down, that possibly could have been enough to turn the tide back to the favor of Endpoint. Seven rounds in a row required for the C T side. The M four's up, Heavy God going down, M H L trying to press. Falling back, Surreal's M four, edge of the smoke stuff. Can't see anyone from nine.
Fessor is thinking about making a play aggressive up towards top mid, but it might already be too late. Kai out from Tetris does get caught. They know Surreal's low and towards default.
Swing forward to the A K, Goofy, Molotov sent in on Surreal, burning him to a crisp into the hands of Kyler. He'll go. Dead to rights, nine back in with the advantage.
They got B open.
You're right about that. The walkout from Minio's come forward and the C Ts have no idea, but the backstab from Fessor could do one better. Hades trying to account for it, and he lands him. Rotation room brought back by nine. Max and M H L might be challenged directly, though they're leaning in against Goofy. The spray's awkward. Max is down. M H L alone in the round.
And they've just got to be thinking, what is happening? <laughs> What has happened in this round, Jay? A backstab in towards C T from the likes of Fessor, a backstab out on B for Minio. But in the end, it's down to one, and it's M H L at a one v four.
The most impossible clutch in the world. Swing upon, scene, spray, awkward against Kyler, comes up good. No backstab, so like it was going to get set up. The spray still against Goofy are good, but down to five points of health now for the man covering fire. A stray bullet will be enough. There's not enough in the tank here for the last C T. A sixteen eight four nine, taking endpoints.
Drodzy, przenosimy się już na mapę The Vertigo, mapę wybraną przez Polaków i to właśnie tu chcemy awansować do wielkiego finału kwalifikacji do Blasta. Zaczynamy jednak tę rundę pistoletową ciężko, od trzech strat już po naszej stronie. Oj, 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 o, ta praca kamery teraz troszkę zawiodła, ale Goofy, właściwie widzieliśmy, co się wydarzyło, musiał skapitulować, także nasi pod bombsite'em, a zdaje się agresywnie chcemy zaatakować w stronę odnogi. M H L z jedną eliminacją, już od pleców zachodzi Kej, to będzie szansa dla niego, tylko dajmy mu czas na to, by zdobył fraga. Ten jest z eliminacją Hades po raz kolejny, no i robi nam się dwóch na dwóch. Rotują antyterroryści, zajmuje pozycję Kej bardzo sprytnie, tego się nie spodziewali antyterroryści. Dorzucony smoke do konektora, który pozwoli Kejowi też pozycję zmienić, bo ma podłożona jest dziura w tym smoku i to spora, musi na to Kej bardzo, bardzo uważać, ale on też czujny, przytomny, widzi, że tam coś z tym smokiem jest nie tak, że on jest nieco przesunięty, że tam może być ta delikatna luka. No i Kej stara się zachodzić, smoke opada, czeka cały czas Heavy God, no i ten z eliminacją, na szczęście delikatnie chociaż obity. Ale ta paczka położona z drugiej strony, to jest szansa dla Heavy Goda, żeby rozbroił bombę na raz, nawet. Oj, on broi tę paczkę na raz i to będzie problem. Oj, Hades może mieć kłopoty, fatalne te strzały od Hadesa. No bo oczywiście nie widział rywala, ale idealnie obrysował.
Uspokajamy nieco grę.
Cały czas M H L w okolicach odnogi. Tu Hades już też szuka swojego rywala. Strzał od M H L-a. No, Hades oczywiście to wszystko słyszał. Pod bombsite'em bez kolei Goofy, Mynio, oni błyskawicznie fragują. A zatem bombsite B stoi otworem. Poleciał jeszcze smoke, teraz chcemy zaatakować. Dobrze, Goofy po raz kolejny. Fesor z odpowiedzią, ale ta przewaga jest po naszej stronie spora. Czterech na dwóch. Fesor wciąż dość agresywnie. M H L z eliminacją, ale wszystko w rękach M H L, a ten chce w tym klaczu powalczyć. Na pewno nie tylko o zwycięstwo, ale też o kolejny swój tytuł antypolaka zapewne. No zobaczymy, czy uda się na ten tytuł M H L-owi zapracować. Mijanka jednak z Kejem, który zajmował bombsite A. M H L tego się nie spodziewa. Na środku dwójkowo Goofy Killer. Bardzo często razem. Lubią podchodzić na pozycję Fraga i to się udaje naszym zawodnikom. Zobaczmy, jakże ważne, by blisko siebie iść za rączkę. Ryzykował też Kej pod bombsite'em A i to jest coś, co bardzo lubi, ba, bardzo lubi robić Nine. Rozciągać grę, dwójkowo atakować na dwóch pozycjach naraz. To jest zaskakujące, chociaż dwukrotnie z refragiem. Raz nasi, raz rywal. I trzech na trzech. Tu jeszcze podsadzka pod bombsite'em B, zdaje się, a Mynio coraz bliżej bombsite'u A i tutaj właśnie zobaczymy zapewne atak. Mamy jeszcze granaty, ten smoke palak. O, smoke za chwilę też dorzucony.
Poleciał flash na odnogę, słyszy to wszystko Feser, widzi, co się dzieje. Jeszcze Killer zachodzi, także troszkę miejsca zrobiliśmy Killerowi. Jeszcze się nie spieszymy, nie ma co się spieszyć. Mynio tuż, tuż obok, Killer zachodzi od środka, teraz Mynio zobaczył tę lufę, wie o rywalu, chociaż Fesor z eliminacją. No i teraz robi się groźnie, bo jest piętnaście sekund, ale popatrzmy, gdzie jest Killer. On jest tuż, tuż obok, on jest bardzo blisko, on za chwilę będzie mógł zaskoczyć. Zobaczmy, jeden i drugi, nie! Fesor zdobywa tego fraga, walczy Hades! pięć sekund, mało czasu, bomba leży daleko, niestety Hades nie zdoła już tej rundy ugrać. Ajajajajaj, byłem przekonany. Podsadzka na Killara, no i właśnie. Skoro tu jest miejsce, to próbuję podejść. Killer widział rywala na blisko i Killer zdobędzie tego fraga. Blisko, tuż, tuż za jedynką Surreal. Widział to wszystko Killer i ten już jest gotowy na podjęcie tego pojedynku. Dorzucony smoke, ale świetnie. Dorzucony granat od Mynia, który pomógł, bo gdyby nie ten nade od Mynia, zapewne Surreal by przeżył. A to, że ten nade poleciał i stracił jakieś dwadzieścia H P jeszcze Surreal, to dzięki temu ten jeden strzał za kaczec, czy też dwa celne od Killera były zabójczo skuteczne, ale w międzyczasie Kay po swojemu. Na spokojnie, on atakuje bombsite A, zajął pozycję na blisko i mówi: panowie, na bombsite A nikogo nie ma. Może grają defensywnie od konektora, ale bombsite A mam zajęty i tutaj możemy spokojnie podejść, zaatakować. Tymczasem skraca kąt zawodnik antyterrorystów, ale to był Killer. No taka wahadłowa gra naszych zawodników, to naprawdę może się podobać. M H L, on zostaje sam. Hades, niecelny strzał ze snajperki, powolutku Goofy wycofuje, ale w tym smoku widzi wszystko M H L. Goofy jednak też bardzo czujny, spokojnie czeka na swoją szansę. M H L raz szuka miejsca, gdzie może zachować sobie broń. Tu dwójkowo nasi, ale musimy uważać, bo M H L to jest też świetnie dysponowany zawodnik i już stara się łapać troszkę miejsca, ale M H L za snajperką był tam, gdzie być powinien ten granat bolesny. cztery H P tylko już na koncie M H L-a. Tymczasem pod bombsite'em a za chwilę może być ciekawie. Oj, Mijanka tam nie ma pojęcia Mighty Max, że na rampie jest rywal. Niespodzianka, teraz dopiero Mighty Max odpowie. Tu blisko Hades, ale szybko reaguje Heavy God. O, nie widział, to jest ta rozdziałka cztery trzy. Surreal tymczasem pod bombsite'em B. Mynio przez chwilę się przestraszył, że to snajper przecież po stronie C T i nie chciał ryzykować. Teraz wie, że może próbować podejść. Gdzie jest M H L? Czy on zdąży się ustawić? Tak, będzie wcelowany, będzie pilnował przejazdu do trójek swojemu koledze. Mynio no, teraz ma problem. Dorzucony smoke, ale nie mamy flasha u Killara, który pozwoli przejść Myniowi na pozycję. No właśnie, i to będzie łatwy strzał. Zobaczmy, jaki szybki jest M H L. A tu jeszcze Surreal z bombsite'u. Jakby o nim na chwilę zapomnieli nasi. Tego smoke'a, wolą wycofać. M H L cały czas kontrolujący bombsite B. A tu pracują, pracują antyterroryści na bombsite A. Nie dając łatwego fraga, chociaż Mynio z eliminacją. No, czterech na czterech, chociaż też Mynio ucierpiał i to mocno. Goofy z kolei namierzył. Goofy! No powiedziałem to na Mirażu. Jak pomylisz się strzelając do Goofiego raz, to on ci drugiej szansy nie da. To jest taki gość, który pozwoli na popełnienie błędu tylko raz.
Tymczasem czeka Killer na bombsite B. Tam już nikogo nie ma. Wycofał M H L. Chcieli skontrolować, zdaje się, rampę. Tak właśnie zaryzykowali zawodnicy antyterrorystów i to był dobry czas na podejście pod bombsite B. Tu nie było już M H L-a, także idealny call ze strony Mynia. Brawo, brawo za decyzję, bo teraz poprowadził naszą ekipę idealnie. Najlepiej jak się tylko dało, tylko teraz dobrze się ustawić. To jest istotne. Mynio na plecach dwanaście tylko H P. To będzie łatwy frag dla zawodnika antyterrorystów. Poleciał flash i to była łatwa eliminacja dla Mighty Maxa. I to stwarza nam spore zagrożenie, bo coraz bliżej nas rywale, chociaż Hades, ta pesteczka prosto w głowę, jak się okazuje. Hades po raz kolejny, co tu się dzieje? Hades, co teraz zrobił Hades? Proszę o powtórkę, bo tu było naprawdę gorąco. Było Będziemy szybko na plecach bombsite'u B. Mijanka też z Fesorem. Gdzie podejdziemy? Gdzie sprawdzimy? Tu możemy się za chwilę zdziwić, bo Fesor za chwilę może zachodzić. Ale frag dla Kylara, bardzo ważny. I teraz y, plecy kontra plecy, bo Fesor też będzie zachodził całą akcję. Terroryści już będą gotowi do obrony przed plecami, ale frag dla Keja. Teraz podejście naszych zawodników, walka z M H L-em. Kej wycofa na moment, tu jeszcze M H L próbuje, chociaż tu nic z tego. Gdzie jest Fesor, się zastanawiam. Wydawało się, że on będzie na plecach, ale tu M H L nie chciał czekać. W końcu to on zareagował. No i tuż, tuż za plecami Fesor, ale on się pomylił i to będzie szansa dla nas. Hades odwrócił się jednak plecami. Wiedział, że miał też rywala na schodach i tym samym runda pistoletowa ląduje na koncie Endpoint. Ach, te, w tych Goofy podchodzić nie będzie. Teraz timing, zobaczmy, była podsadzka na balkon. A Goofy w idealnym momencie tak naprawdę. Tuż po tym, jak ta podsadzka została odpuszczona, to dopiero wtedy tak naprawdę wycofał Goofy. Jest już Mynio, który ma asekurować, który ma pomagać, ale terroryści na bombsite B, tutaj już na plecach K, więc to wszystko wychodzi idealnie. Podsadzka jeszcze, którą zauważy Killer, ale tu się nie udało, chociaż był K na plecach i tym samym terroryści są, wydaje się, bez większych szans, chociaż poczekajmy. Bomba leży pod bombsite'em B. Heavy God zeskakuje, tu Goofy dobrze ustawiony i wszystko w rękach M H L, ale dziesięć sekund do końca, za mało czasu, by M H L tutaj mógł powalczyć, chociaż jeszcze zabiera broń. To dla nas też jest bolesne, bo przecież tych pieniędzy nam brakuje. I czyżby dojazd po chwili po flashu? Tak jest! A widział trzech zawodników K. Wiemy, co się wydarzyło. Surreal samotnie pod bombsite'em B, szukając tam dla siebie miejsca. Zajął dobrą pozycję, więc ma czas, żeby zawołać kolegów do rotacji. A na razie Mighty Max pod bombsite'em A, to on z jednym trafieniem. To ważna przebitka. Oj, tracimy kolejnego zawodnika. Ale to jest wejście na bombsite B. I tu wiele zależy od Kylara. Poleciał flash, by ten mógł wychylać. Mynio z eliminacją. Teraz ważne starcie Kylara. Te strzały niecelne, ale pomaga Mynio w dobrym momencie. Wychodzi M H L, wiedząc, że to on musi wziąć sprawę w swoje ręce. Kylar, czyżby chciał przez tego smoga przebijać? Tak to wygląda, zaryzykował. To się nie opłaciło? O, być może. Opłaciło się, bo mieliśmy na plecach Hadesa, który skrócił rampę i Hades po raz kolejny, także Kiedy wydaje ci się, że Killer popełnia błąd, to jest w tym wszystkim ukryty sens.
Były bardzo małe.
Wiedział przynajmniej dwóch na jednego. To oni powinni być faworytem do zwycięstwa w tej rundzie. A to proszę. Okej, po prostu Uno reverse card, bam! I runda dla Nine. Potem skan na rampie. Oj, Mynio musi tutaj bardzo, bardzo uważać, bo te strzały mogą być bolesne. W końcu Mynio decyduje się cofnąć, ale to frag dla Mighty Maxa. Goofy troszkę spóźniony i to Mighty Max kreuje grę po stronie terrorystów. Jak nie wychodziło, to teraz to on chce wziąć sprawę w swoje ręce, a nasi już wycofują. Nasi chcą zachować sobie broń na rundę kolejną, bo tych pieniędzy nam brakuje. Wiemy, zdaje się, o zawodniku na rampie. No Hades doskonale sobie zdaje sprawę z tego, gdzie jest nasz rywal, ale Fesor bardzo precyzyjnie, prosto w naszego Keja biednego, który teraz ucierpiał. Odpowiada Hades, ale teraz musimy, musimy myśleć o zachowaniu broni. No chyba że kolejny ninja. Ale nie mamy smoka, Mynio też jest bez defusa, więc tutaj o ninja nie ma mowy. Na bombsite B. Na blisko. Pilnuję tego wyjścia środkiem. Cały czas jeszcze czekają zawodnicy Tero. Teraz zobacz! Co? Ale Goofy sprytnie zestrajfował. Ale co tu się stało? Jakim Fesor zdobył tą eliminację, to naprawdę nie mam zielonego pojęcia. A tutaj Kej przytomnie. Ponad rywalem, chociaż Fesor po raz drugi w tej rundzie zdobywa naprawdę niesamowitego, ekwilibrystycznego wręcz fraga. Goofy się pojawia blisko, ale to nie Kej przecież, bo Kej też tutaj jeszcze był. No i Kej się nie myli. Dwóch na jednego, musi uważać Kej. Czeka cały czas jeszcze blisko Killer w końcu. To Kej wychyli, by zdobyć ostatniego w rundzie fraga. Czy będzie trzydziestka jednego z zawodników? Najbliżej tej trzydziestki M H L, chociaż no Kej ma też y, potencjał, by taki wynik zrobić. Ustawka dwóch zawodników. Killer no, musi zbejtować, wie o tym doskonale. Ale tutaj doskonale sobie poradzili nasi. Ta ustawka perfekcyjna. Zachowali zimną krew i Killer, i Goofy. Podniesiony jeszcze A K, M H L to słyszał, ale już Goofy sprytnie wycofał. Tymczasem na środku ginie Mynio. No i teraz zaczynają się schody. Gdzie ta bomba leży? Ona gdzieś zostawiona z tyłu, w okolicach respa terrorystów, mam wrażenie. Ale chcą tu jeszcze powalczyć. Dobrze się zaczęło, ale to jeszcze nie jest koniec tego spotkania, to nie jest koniec rundy. Trzeba jeszcze będzie na tę rundę zapracować. Dobrą pozycję zajął Heavy God. Nasi się nie ruszają spod bombsite'u A, no chociaż musimy tu uważać, bo wiemy, co się wydarzyło. Skrócona rampa. Terroryści dorzucają granaty. Teraz jednak od środka to wejście na bombsite B, ale tu jest Killer, doskonale asekurujący pozycję. W międzyczasie jednak od schodów zawodnicy Tero. Będzie ten wjazd, będzie atak, ale przewaga spora po naszej stronie. A tym bardziej widząc pozycję Keja, który skrócił bombsite A, który ma informację. Fesor dwa trafienia, co tu się stało? O, jeszcze ten plant na dwójkach, ale nie ma czasu! Zabrakło czasu na planta. Nie patrzyłem na zegarek, a godzina była ważna, bo zabraknie.